Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj zapraszam Was na film odnośnie krzesełek do karmienia. Co warto wiedzieć, zanim kupicie, zapłacicie za krzesełko, na co zwrócić uwagę, żeby Wam dobrze służyło i Waszemu dziecku. Także jeżeli jesteście przed zakupem, to zapraszam Was na film. Ja tutaj mam dwa krzesełka, pozornie bardzo podobne między sobą, natomiast mają szereg totalnie różnych funkcji. Pierwsze krzesełko to krzesełko kupione z Allegro przez internet. Totalnie nie miałam możliwości sprawdzenia, powiem prosto, kupowałam, bo mi się podobało, bo wygląda bardzo ładnie, bo pasowało mi kolorystycznie do salonu. Drugie, które tutaj mamy, to legendarne już wręcz krzesełko IKEA Antilop. Jest ono trochę podrasowane, jak widzicie, dołożony jest podnóżek i zmieniony jest kolor nóżek. Cena. Cena tego krzesełka to 259 zł i dostajemy je, tak jak widać, plus pasy bezpieczeństwa, których tutaj jeszcze nie mam zamontowane, żeby Wam pokazać kilka innych funkcjonalności. To krzesełko aktualnie z tacką, bo można kupić go bez tacki, kosztuje 139 zł, plus podnóżek, który jest w zależności gdzie kupujecie. Ja kupiłam za 79 zł i obicie okleina do nóżek kolejne kilka złotych. Ale wygląd to nie wszystko. Przejdźmy do czegoś, co jest najważniejsze, ponieważ kilka razy, jak nie kilkanaście razy dziennie będziecie myć to krzesełko. Więc utrzymanie czystości takiego krzesełka jest podstawą wygody dla mamy. Wiem z praktyki, że jeżeli jest to źle rozwiązane, to może naprawdę cisnąć Wam na usta niecenzuralne słowa, gdy musicie je dziesiąty raz w ciągu dnia myć i wiecie, że kolejny tydzień, miesiąc i trzy kolejne będziecie tak samo zapitalać z tym krzesełkiem. Więc pierwsza rzecz, na którą zwracamy uwagę, to na materiał wykonania tego krzesełka. I ja sobie zdejmę na razie tą ekoskórę, wkładkę. Ciężej jest to zrobić w przypadku zakupu krzesełka przez internet. Tutaj na pierwszy rzut oka nie widać, o co mi chodzi. Natomiast gdy zaczynamy je czyścić, to okazuje się, że plastik, z którego jest wykonane to krzesełko, jest taki chropowaty. Przez co czyszczenie go jest o wiele trudniejsze, ponieważ jedzenie, które zostanie i czasami zaschnie, no nie oszukujmy się, że nie mamy czasami od razu czasu, aby wymyć to krzesełko, więc jeżeli ono zaschnie, to trzeba się nieźle udrapać w przypadku tego krzesełka. W przypadku krzesełka z IKEA ten plastik jest zupełnie gładki, wręcz śliski, ale nie jest taki śliski dla dziecka, do tego też dojdziemy i tutaj jego czyszczenie jest o wiele, wiele łatwiejsze. Kolejna rzecz to zakamarki. Im mniej, tym lepiej. Obłe kształty. Im bardziej obłe, tym lepiej, ale z jednym ale.
Obły kształt jest super, ponieważ możemy wymieść wszystkie brudy, które mamy, nie wiem, na tacce, na siedzisku. Jeżeli jesteście jeszcze przed czasem, gdzie dziecko je naprawdę bardzo zamaszyście, to dopiero dojdziecie do tego, dlaczego <laughs> obłe kształty do wymiatania jedzenia na podłogę i stamtąd go poodkurzania są ważne. Natomiast tutaj mamy, wszystko jest obłe, wszystko jest wygodne do wymycia, zamiecenia, natomiast mimo wszystko siedzisko jest utrzymane w takim kącie prostym. Następna rzecz to tacka, którą mamy od spodu. Musimy tutaj zejść nieco niżej. Jak widzicie, w przypadku IKEA ona jest po prostu gładka. Przejdźmy na drugie krzesełko i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tu jest po prostu mnóstwo elementów, które trzeba myć, bo dziecko nie je tylko na górze. Dziecko je wszędzie. Naprawdę wszędzie. Więc każdy tego typu element to istne zło do czyszczenia. Niby fajnie, niby mamy możliwość, że krzesełko rośnie razem z dzieckiem. Praktyka jest całkowicie inna i takie elementy naprawdę sprawiają niesamowitą trudność. Kolejna część czyszczenia to fantastyczna podkładka z ekoskóry, która na stronie miała być rewelacyjnie łatwa do czyszczenia. Praktyka jest taka, że w ogóle nie. W to wszystko wbija się jedzenie. Ta ekoskóra uwielbia się farbować od tego jedzenia, gdy ono zostanie dłużej. Musicie za każdym razem czyścić krzesełko od razu. Druga rzecz, no nie jesteście w stanie tego przemyć pod bieżącą wodą, ponieważ ona ma taką gąbkę pod spodu, to wszystko namaka, to trzeba potem suszyć. Oprócz tego to się mi podobało. Jako dorosłej osoby, przecież my kanapy w samochodzie ze skóry, nie? Sofy z ekoskóry, super, super. Tylko dziecko jest takie, że po prostu z tej ekoskóry zjeżdża. I właściwie mamy dziecko pod krzesełkiem. Więc dlatego mówię, że bardzo ważne są elementy siedziska. Jeszcze tak jedna rzecz, że krzesełko możemy włożyć po prostu czasami pod prysznic i je dokładnie wyszorować, wymyć, więc warto jest, żeby ono nie miało jakichś takich rurek, zakamarków, gdzie tutaj tego po prostu nie mamy, bo nie ma się gdzie tutaj nalać woda. Natomiast w tym krzesełku mamy jakieś tutaj już dziurki, jakieś tutaj, gdzie woda się wleje i ja bym się bała, że z tego zacznie mi cieknąć z tego krzesełka. Dobrze, wygoda dziecka. No bo wiadomo, my to sobie tam poradzimy z czyszczeniem, ale chcemy, żeby dziecko miało dobrą pozycję, żeby wygodnie mu się jadło, żeby było grzeczne w tym krzesełku, żeby mu się dobrze siedziało. Potem ewentualnie bawiło, rysowało i tak dalej. <clears throat> Więc pierwsza rzecz to siedzisko. W przypadku jakiegokolwiek krzesełka zwróćcie uwagę na kształt siedziska. Ono musi być pod kątem no, praktycznie 90 stopni. Ze względu na to, że dziecko ma trochę inną anatomię niż my, jeszcze się wszystko to rozwija i że nam jest wygodnie, gdy kanapa jest delikatnie pochylona do tyłu, to niekoniecznie będzie wygodnie naszemu dziecku. Efekt przy takim odchyleniu krzesełka, ja sobie Wam tak to pokażę, Bo tutaj mamy, jak wejdziemy bliżej, tą kanapę, która jest no niby 90 stopni, a prawda jest taka, że ona jest tutaj praktycznie okrągła. Dziecko stąd zjeżdża, ześlizguje się, wchodzi właściwie tutaj pod to zabezpieczenie, żeby nie wypadło. Mikołaj w tym krzesełku, czy to siedział, jeszcze wiecie, początki siedzenia, czy teraz, gdy siedzi już stabilnie, sam siada bez problemu, efekt jest ten sam. On się po prostu tu ślizga, on się przekręca, on krzywo pupę układa, żeby gdzieś się zaczepić, żeby mieć jakąkolwiek stabilną pozycję. Czy to na tej ekoskórze, na której, tak jak mówiłam, ślizga się bardzo mocno, czy to na tym krzesełku, jest po prostu no, mu niewygodnie. Widać, on się bardzo szybko denerwuje. Natomiast w przypadku IKEA jest całkowicie inaczej. W przypadku krzesełka, które ma po prostu 90 stopni, bo tutaj absolutnie nie chodzi mi o to, aby Was namawiać do zakupu jednego, drugiego, trzeciego krzesełka, tylko o to, na co zwróćcie uwagę, a tutaj w IKEA jest to dobrze przemyślane i dlatego o tym mówię. To siedzisko w tym krzesełku jest o wiele mniejsze. O 5 cm jest węższe to siedzisko niż w tym krzesełku. Wydaje się dużo i niedużo, natomiast efekt tego jest taki, że dziecko jest małe i takiego wielkiego krzesła nie potrzebuje, bo po prostu się w nim gubi. Tutaj jeszcze dodatkowo możemy dokupić takie poduszki, żeby dziecko wystabilizować, gdy jest małe. Dzieci są różne, niektóre są bardzo drobne i żeby ono miało wygodną pozycję, to możecie taką poduszkę dokupić do tacki. I tutaj się zaczyna, moi drodzy. Ach. Tu wszystko poszło nie tak. Przepraszam. Po pierwsze, tacka ma być duża. Dlaczego? Dlatego, jeżeli potem wpadnie Wam do głowy, tak jak mi, że fajnie by było, gdy dziecko samo je, ale może zrzucić talerzyk, to są takie dodatkowe maty, które przyklejamy do takiej tacki i dziecko nam nie będzie tak zrzucać tej miseczki. Tutaj, żeby przykleić tą tackę, jest praktycznie no, niewykonalne, żeby ona siedziała w 100%, bo ona musi w 100% przywierać do tacki, żeby wykonywała swoją funkcję. Natomiast tutaj cały czas się nam wygina, więc jest delikatna lipa. Dlaczego się wygina? Dlatego, że jakiś mądry człowiek wpadł na to, aby dziecku dać miejsce na kubek. Wow. Wiecie, jaki jest efekt tego? Gdybyście się zastanawiali, powiedzieli, że tak, w tej tacce, w tym krzesełku jest miejsce na kubek, ja zawsze marzyłem o miejscu na kubek. Ja wezmę kubek i jakąkolwiek inną butelkę.
Żadna się nie mieści. Ja nawet wpadłam w paranoję, że ja kupię specjalną butelkę do tego krzesełka. Żadna się nie mieści. I ja nie wiem, kto robił to miejsce na kubek. Jedyny fajny wymysł, który tutaj znalazłam, żeby wykorzystać to miejsce, nie? To wsadzić tutaj, nie wiem, malinki, boróweczki albo wodę do moczenia pędzla po farbach, gdzie tutaj kartka się nam nie zmieści, nie? Więc kolejna rzecz, jeżeli dziecko będzie starsze, to jest trochę lipa, ponieważ tutaj nawet kartki papieru mu normalnie nie położycie, ponieważ ona się będzie wszędzie wyginała. A jeżeli chociaż trochę nasz syn odziedziczył po nas nerwicę natręctw, to będzie go to wkurzać. Jedyny plus, bo też taki tu jest, to coś takiego, że możemy tą tackę zdjąć i ją sobie po prostu pod bieżącą wodą umyć. Ta nie ma tutaj nic spod spodu, więc jest wygodnie. I tutaj mamy drugą tackę z tego materiału, co jest krzesełko, czyli tego, który łapie każdy brud. To już jest śliskie. O, teraz będziecie widzieć. Teraz super widać. To jest śliski materiał, z którego fajnie się myje, śliski plastik. Natomiast to jest plastik matowy, z którego bardzo... O, słychać po głosie. To jest plastik matowy, z którego bardzo ciężko się myje. Ta tacka ma dodatkową opcję regulacji, że możemy sobie ją albo zdjąć. Przepraszam, no mówię, że w cholerę zakamarków tu jest. Myłam je przed tym. Możemy ją zdjąć i na przykład dopasować do dziecka, że gdy dziecko będzie starsze, ach, przepraszam, trochę hałasu, że gdy dziecko będzie starsze, to damy mu trochę dalej tą tackę. Kolejna rzecz, na którą zwróćcie uwagę, z mojej perspektywy i z mojego doświadczenia wygodniej jest, gdy ten dynks przynależy do krzesełka, a nie do tacki. Dlaczego? Dlatego, że teraz jak ja przesunęłam tą tackę dalej, to zobaczcie, co się dzieje. Tutaj mam praktycznie luz. Dziecko jest w stanie stąd się wysunąć i powiecie, o, przecież tu nie ma dużo miejsca. A ja powiem, zaczekajcie, zobaczycie, jak dziecko potrafi być utalentowane. Ono wejdzie w szczelinę wielkości po prostu, nie wiem, drzazgi w płocie. Tutaj jest to całkowicie inaczej rozwiązane. Tutaj mamy kwadratowe miejsce, kwadratową tackę. Mówiłam o obłych kształtach, ona jest dalej tutaj obła, więc dalej możemy ją bez problemu wyczyścić. Natomiast wszystko nam się tutaj wygodnie mieści. Z zapasem miejsca. Musiałam to wykręcić. Z zapasem miejsca. Możemy tutaj położyć kartkę papieru, dziecko będzie sobie rysować i się bawić. Tutaj mamy zabezpieczenie przed zsunięciem się, przynależne do krzesełka, nie do tacki. Jest. Mówiłam, trochę trzeba siły użyć.
Ale przynajmniej Wam to pokażę. Bo można kupić też krzesełko z IKEA w tej wersji, bez tej tacki. Tylko bierzemy taką opcję. <laughs> Kolejna rzecz to pasy. Tutaj w tym krzesełku mamy trzypunktowe pasy, żeby zabezpieczyć dziecko. Na początku, umówmy się, tych pasów się nie wykorzystuje, bo dziecko jeszcze nie jest na tyle sprytne. Natomiast w tym momencie nasz Mikołaj już zaczął obczajać opcję wstawania z krzesełka, więc te pasy się jak najbardziej przydają. Tutaj mamy pasy pięciopunktowe. Nie zamontowałam ich, żeby Wam pokazać demontaż tej ekoskóry. Natomiast no tutaj te pasy są bardzo, bardzo dużo i solidnie i wow. No i stąd na pewno dziecko nie wyjdzie, więc w sumie jak tak myślę, jak zapinamy w pięciopunktowe pasy, to już przestaje mieć znaczenie tam ta podstawka niby pod spodem, nie? Wygoda dziecka to przede wszystkim ten podnóżek, który tutaj mamy na dole i każdy fizjoterapeuta Wam to powie, że w krzesełku bardzo ważny jest podnóżek. Ale żeby on spełniał swoją funkcję, to on musi być regulowany, bo wiadomo, dziecko nam rośnie, jego nóżki są coraz dłuższe. I w tym momencie, w tym krzesełku Mikołaj w wieku 11 miesięcy prawie dalej nie sięga tego podnóżka, więc on właściwie nie ma tej funkcji, którą ma spełniać. W Antilopie z IKEA tego podnóżka po prostu nie ma. Musicie sobie go dokupić osobno i jeżeli już dokupicie go osobno, to macie możliwość regulacji go na różne wysokości. Góra, dół, w zależności jak dziecko rośnie, tak sobie go dopasowywujecie. Dwa różne rozwiązania na te nogi. Pierwsze, one są tak samo ustawione, mniej więcej, więc są szerokie i tak dalej. Natomiast różni je spód. Te nóżki, które tutaj mamy, są podgumowane. I jak widzicie, bardzo ciężko jest to przesunąć, natomiast to krzesełko jeździ. I teraz musicie się zastanowić, ja Wam mogę powiedzieć, jak to u nas wygląda, że wygodniej jest, gdy to krzesełko jest takie mobilne, niż gdy ono jest właśnie takie, no nie? Raz, że jest to wygodniejsze, gdy ja na przykład dziecko noszę i potrzebuję przełożyć krzesełko w inne miejsce, to po prostu sobie je szuram za sobą. Mogę je też podnieść, bo ono jest dość lekkie. Z tyłu ma tutaj uchwyt, więc ta lekkość i mobilność tego krzesełka jest też bardzo ważna podczas codziennego użytkowania, szczególnie jak mama jest sama w domu i jeszcze ma na przykład na głowie dwójkę dzieci. Tutaj ono jest no, niewiele cięższe, natomiast jest bardzo toporne i ciężko je się nosi, przesuwa, szura i tak dalej. Im mniej elementów, na które ono może sobie zrobić krzywdę i Ty przy okazji też, tym lepiej. I tutaj mamy zupełnie gładkie nogi, nie ma nic. I takie krzesełka sprawdzajcie, fajnie, żeby było po prostu gładkie i bezpieczne. Pierwszą wypustką, którą tutaj mamy, jest no, bardzo wysoko i to jeszcze ona jest obła, no, na takiej wysokości, że dziecko tutaj raczej sobie krzywdy nie zrobi.
Natomiast tutaj zobaczcie, jakie mamy kwiatki. Pierwszy element mega ostry, mega, no nie wiem, kto to wymyślił. Drugi element jest nieco niżej. Dlaczego to tutaj jest? Dlatego, że ktoś wymyślił, że to krzesełko będzie rosło razem z dzieckiem, no nie? Z każdej strony gdzieś coś wystaje, a Mikołaj cały czas zasuwa pomiędzy tymi krzesełkami. Dodatkowo dziecko, gdy jest starsze, zaczyna się chwytać, wstawać na tym krzesełku, no i tutaj zaczyna w ogóle chodzić z tym po salonie. Więc też wesoło. Tutaj już nie dałoby się, no nie? Więc to taki kolejny patent. Zwróćcie uwagę na niebezpieczne elementy w tych krzesełkach. Wiadomo, że krzesełek jest cała masa. Różnych, rozmaitych, jakie sobie wymarzycie. Ja mogę się wypowiedzieć na podstawie tych dwóch, ponieważ te dwa używaliśmy i wydaje mi się, że to są takie bardzo popularne modele, zarówno w tym przypadku, no i ikejowskie to już doskonale wiecie co i jak, ale jeżeli będziecie chcieli kupić jakieś całkowicie inne krzesełko, to przynajmniej będziecie wiedzieć, na co zwrócić uwagę i jak sobie to wszystko wypunktować. Dajcie znać, czy taki film był dla Was przydatny, czy zwróciłam uwagę na kilka rzeczy i czy Wam pomogłam. Mam nadzieję, że Wam się to przydało i nauczyliście się czegoś na moich błędach. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Oczywiście nie kończ jeszcze oglądania. Zapraszam Cię na pozostałe filmy, porównania i playlistę Mama testuje, albo coś całkowicie innego, ponieważ materiałów jest tutaj dość dużo. Fajnie będzie, jeżeli zostaniesz ze mną, zasubskrybujesz. A tymczasem ja się z Tobą żegnam. Zostaw kciuka w górę, a jeżeli jesteś na jakiejś grupie mamowej, zawsze możesz udostępnić i pomóż też innym mamom. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Miłego dzionka, pa!